Ja szybko mówię, więc szybko słuchajcie. Żeby jakiś ten kreatywny pomysł, tak, wymyśleć, pani Grażyno, w pracy. Fuck, co ja mam wymyśleć? No cześć wam wszystkim. Cześć Grażyny, cześć Andrzeje. Dawno nie, mnie tu nie było. Ale takim sposobem zaczęłam podcast, takimi, takim tekstem, bo, bo nie wiem, czy wy znaleźliście się w takiej sytuacji, w takiej, takiego zaćmienia mózgu, a trzeba było być kreatywnym. I, i czuję się takie, no co on ode mnie chce, nic nie mogę wymyśleć. Ja wam powiem, że, yy, że dlatego robię ten podcast właśnie dla takich ludzi, którzy chcieliby być bardziej kreatywnym. Bardziej kreatywni, bo będziemy rozmawiać na temat ruchu i kreatywności. Wiecie, często się mówi o tej kreatywności, co na nią wpływa i w ogóle, ale czy, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, że ruch, ta aktywność fizyczna, której trąbią, trąbi Ewa Chodakowska, Lewandowska, w Instagram od niej wrze, wszyscy wiedzą, że się rusza, dziesięć tysięcy kroków, ale czy zastanawialiście się kiedyś, że przez ruch, właśnie przez ruch możecie być, kurczę, bardziej kreatywni, tacy pomysłowi? No właśnie, to teraz się już dowiecie. Więc zaczynamy. Jest taki japoński pisarz Haruki Murakami. Napisał on książkę. Niesamowita. Mam, jeżeli ktoś chce, mogę pożyczyć. I teraz wszyscy. <laughs> Polecam też ją sobie kupić. Nie jest droga, a, a bardzo dobra. Książka nazywa się O czym mówię, kiedy mówię o, o bieganiu. Opisuję w książce, jak wstaje o godzinie czwartej rano, pracuje do dziesiątej, je lunch, przebiega dziesięć kilometrów i pływa. Resztę popołudnia przeznacza na słuchanie muzyki i czytanie. Spać kładzie się koło dwudziestej pierwszej. Tego schematu trzyma się przez siedem dni w tygodniu, przez sześć miesięcy, dopóki nie dokończy powieści. Jak twierdzi, aktywność fizyczna i dobre samopoczucie jest równie ważne jak wrażliwość artysty. No proszę. No proszę. No i, no i się zmienia. Zmienia się sposób myślenia. Że artysta wzbudza kreatywność poprzez bieganie. Piękna książka, naprawdę polecam ją przeczytać. I, I, i wziąć, to nie to jakiś poradnik, to znowu psychologiczny i te inne rzeczy takie rozwojowe, a, a jest to bardzo ciekawa lektura. Ja ją akurat czytałam, jak byłam na wycieczce rowerowej. Super, super jest. <clears throat> Ale czy kiedyś się zastanawialiście nad tym, że właśnie te najlepsze pomysły nasze, które mamy w życiu, przychodzą właśnie wtedy, kiedy się ruszamy? Albert Einstein. Znacie? No kto by nie znał. Sformułował on teorię względności, pod, względności podczas jazdy rowerem. A Ludwig van Beethoven? No chyba nie ma kogoś, kto by tego nie znał. Aczkolwiek jeżeli nie znacie, to poznacie. Jeden z największych geniuszy muzycznych ogłuchł w wieku czterdziestu lat, a mimo to skomponował jeszcze trzy symfonie. Często przerywał pracę, żeby wyjść na dłuższy spacer i poszukać inspiracji. Następny. Steve Jobs. Kojarzycie? Jeżeli nie, to kojarzycie na pewno telefony z jabłuszkiem ugryzionym albo laptopy. Firma Apple, założyciel, również chodził na spacery, gdzie rozmawiał ze swoimi pracownikami, swoimi partnerami biznesowymi, gdzie twierdził, że też najlepsze jego jakby rozmowy są wtedy właśnie, kiedy spaceruje. I ten też pomysł ściągnął, nie wiem, kto był pierwszy, ale tak, no Steve Jobs raczej, no, no przecież, przecież to już dawno było. Też ten sposób praktykuje Mark Zuckerberg i założyciel Twittera. Nie wiem, czy dobrze napisałam sobie tutaj Jack Dorsey. Jeżeli źle, to, to mnie poprawcie. I, i tak jak są ci wybitni ludzie, którzy wiedzieli już o tym, że trzeba się ruszać, żeby tą kreatywność wznieść na wysoki poziom, to są też przesłania naukowe, badania, które o tym też mówią. Jest takie badanko, w sumie bardzo ciekawe, nazywa się też bardzo ciekawie Give Your Ideas Some Legs, The Positive Effects of Walking on Creative Thinking, czyli daj, no i teraz się zacznie, daj swoim pomysłom nogi, pozytywny efekt na, na, na kreatywne myślenie poprzez spacer, coś takiego w gruncie rzeczy. I, i te badanie właśnie mówi, jak, jak ruch zaczął zmieniać mm, no, te, tą kreatywność u ludzi. I osiemdziesiąt pięć procent uczestników osiągnęło poprawę wyników w teście kreatywności. U badanych poprawiła się przede wszystkim zdolność do brainstormingu, yy, czyli burzy mózgów i taka umiejętność proponowania nowych rozwiązań. Natomiast nieznacznie poprawiło się myślenie konwergencyjne, czyli zdolność do znajdywania właściwej odpowiedzi i wspólnego mianownika. Tam nie uległo to znacznej poprawie, było tylko dwadzieścia trzy procent ludzi. No dobra, może Może nie będzie to jakieś, nie, nie uczyni nas ten ruch Michałem Archaniołem i nie, nie wiadomo jakim wybitnym artystą, ale na pewno pomoże nam podnieść tą, tą jakość myślenia albo zacząć nowy projekt. I, i możecie się zastanawiać, czy lepiej jest spacerować na dworzu, czy w domu. I powiem wam to, to że, że to badanie nie pokazało, żeby te, te różnice miały jakieś takie znaczenie, czy, czy to dwór, czy, czy, to napra- czy to jest na przykład siłownia. Także nie ma to większego znaczenia, ale spacer po siedzeniu dawał statystycznie ponad dwukrotny wzrost kreatywności odpowiedzi, a poprawę zauważono o, u wszystkich, u wszystkich badanych. Także kiedy siedzimy, wstajemy, to mamy dwukrotny wzrost kreatywności. Fajne? No fajne, fajne. Mi się tam, mi się tam to podoba, że, że możemy tak to robić. I, i możemy się zastanawiać, jaką w ogóle w tym wszystkim, jaką formę wybierać. Bo czy, czy wystarczy, że ja będę spacerował, bo ja nie lubię biegać, czy będę, co, co ja mam robić, czy ja mam wyciskać ciężary, czy ja mam chodzić na tańce, co, co tak właściwie ja mam kuźwa robić, żeby ta kreatywność, tą wyzbyć, tą kreatywność poprzez ruch. I tak naprawdę, wiesz co ja ci powiem? Powiem ci to, po prostu zacznij się ruszać przez trzydzieści minut. I, i najłatwiejszą formą będzie oczywiście spacer. Ale jeżeli masz możliwość i chęci pobiegać, jeżeli chcesz sobie włączyć muzykę i chcesz potańczyć, jeżeli chcesz iść na rolki, jeżeli chcesz iść na narty, w zimę oczywiście, <laughs> lub na łyżwy, to idź. To idź. Zrób to, co lubisz. Nie musisz, yy, nie musisz robić tego w sposób taki, że trzeba biegać albo trzeba ćwiczyć w taki sposób, bo jeżeli nie znajdziesz tej aktywności, którą lubisz, to ty jej nie pociągniesz systematycznie, a systematyka ma tutaj ogromne znaczenie, bo kreatywność, takie efekty kreatywności, one są yy, taki, takiego, że zrobimy raz yy, trening, to one są krótkotrwałe. To tak nie działa. Wtedy ta kreatywność rośnie przez godzinę lub kilka, a potem ona się zmniejsza po takim jednym treningu, więc mm, jeżeli chcemy otrzymać tą, taki, taki porządny zas-, zastrzyk tej kreatywności, tak, taki wiecie, power, to nie wystarczy, że raz pójdziemy sobie. Chodzi o to, żeby robić tu systematycznie. Żeby robić to systematycznie, żeby dać sobie częstotliwość dwa, trzy razy w tygodniu i nie myśleć tylko o kreatywności, ale myśleć o innych aspektach, ale między innymi też o kreatywności. Tak, bo o tym rozmawiamy. I, i nie chodzi tutaj o wielki zajazd, bo niektórzy myślą, a pójdę, zrobię tabatę, interwały, zrobię mega zajazd i, i będzie super. Te badania wskazały, że, że jednak przy takiej dużej intensywności będziemy bardziej zmęczeni. No i co? Pójdziemy spać. Nie będzie nam się chciało dalej wymyślać tego wspaniałego projektu, który właśnie tworzymy. Tylko będziemy na tyle zmęczeni, że Andrzej to już dawno walnie komara przy Netflixie, a Grażyna yy, Pójdzie w, w szycie, nie wiem, w dzierganie szalika, bo po prostu mózg nie będzie już w stanie myśleć. Także ta aktywność też powinna być na takim y, umiarkowanym poziomie. I nie jest tak naprawdę wiadomo, tak, czemu aż tak się dzieje przez to. Wiesz, no, zmęczony organizm to wiadomo. Ale podobnie przyczynia się to przez zwiększenie przepływu krwi do mięśni mm, zamiast do mózgu, czyli więcej mięśnie potrzebują więcej, więcej krwi, a to, po, a to pogarsza po prostu proces kreatywności. Także już wiecie, czemu nie za bardzo intensywnie. Uf, może dla wielu to jest super wiadomość, bo nie będzie trzeba robić zajazdu, uf, spacer, o, jest. No i dobra, ważne, że, ważne, że to robisz. I, i wszyscy, każdy z nas, Grażyna, Andrzej, Basia, Asia, Jacek, różnią się, yy, rodzą się różni. Rodzimy się bardziej rozwinięci jakimiś talentami twórczymi albo bardziej, mniej i, i nie jesteśmy w stanie tego, tego zmienić, gdzieś to jest ten nasz talent. Ale mm, to, co tak naprawdę już później w tym robimy w wieku takim dorosłym, y, to zależy już tylko od nas i możemy powiedzieć, mm, dobra, ja już taki jestem, ja już tak mało, już od urodzenia tak, nie, ja za bardzo nie jestem kreatywny. Możemy przyjąć taką wersję, albo jeżeli tego potrzebujemy więcej, to możemy znajdować środki, żeby polepszać to, co chcemy osiągnąć. I to tak nie ma, że my już te tacy jesteśmy. Możemy nad wieloma rzeczami pracować. Nad czym nie możesz pracować, Grażyna, Andrzej? Wiesz nad czym? Nad swoim y, bodajże y, temperamentem. To jest jednak bardzo trudne do zmiany, a pod innymi rzeczami, nad innymi, hola! Działaj, działaj. Pracuj, rozwijaj się. Szkoła to jedno, ale potem co robimy z naszym rozwojem, to już drugie i zależy to w dużej mierze od nas. To zależy w dużej mierze od nas. I ile, jak, jak powinien trwać ten trening, ta, ta, ten, ten marsz, tak? Załóżmy, albo bieg. Ile powinniśmy, żeby ta kreatywność była już trochę podniesiona i żebyśmy, no dobra, już robimy ten ekstra biznes, ale muszę pomyśleć, to muszę się poruszać, to ile? No i ja wam już tu mówię, dwadzieścia trzydzieści minut, około. Tak się mówi, że taka już daweczka, taka, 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 taki zastrzyk dwudziesto-trzydziestominutowej aktywności fizycznej będzie już wpływało na kreatywność na około dwie godziny, tak? Czyli dajemy sobie bęk i dwie godziny jesteśmy bardziej kreatywni. O, przypominam o niekatowaniu się <laughs> przez wiele godzin, bo kreatywność będzie wtedy niższa. I moja droga Grażyno, Andrzeju, mój drogi, tak żeby nie było, ja do was, Grażyna i Andrzej to bardzo fajne postacie. Więcej to znajdziecie u mnie na Instagramie. Dlaczego tak, ale ja też jestem Grażyna i Grażyna to są fa- fajni ludzie, Grażyny i Andrzeje.
To, to takie do Was przesłanie, że, że nie będzie to taka, taka jednorazowa rzecz, że tej systematyce, co powiedziałam wcześniej, że to jest ważne. I, i dlatego też wspomniałam o tym, że, że nie będzie to albo marsz, albo bieg, bo każdy lubi co innego. A jeżeli wybierzemy aktywność fizyczną, którą lubimy, którą się jaramy, którą mówimy, o kurde, mogę iść potańczyć i będę kreatywnym, to robię, to robię, to, to będziemy ją po prostu robić i będziemy chcieli częściej ją robić. I nie dajcie sobie wmówić, że tylko to jest najlepsze, tylko tabata najlepsza, tylko bieganie najlepsze, tylko trening siłowy najlepszy. Yy, oczywiście, jeżeli chodzi o określone mm, cele, to tak naprawdę jeżeli chodzi o zdrowie, jeżeli chodzi o lepszą kondycję, jeżeli chodzi o, o nawet odchudzanie, to ważne będzie to, że zaczniecie ćwiczyć i będziecie robić to systematycznie. Jeżeli chodzi o kreatywność, jeżeli chodzi o endorfiny, jeżeli chodzi o po prostu lepsze samopoczucie, samopoczucie psychiczne, to będzie też ważniejsze to, że coś robicie, aniżeli szukacie, co najlepsze wybrać, a co będzie na mnie działało. Znajdź aktywność, którą lubisz i zacznij ją robić. Nie myśl. Możesz tańczyć, możesz chodzić na judo, możesz chodzić na łyżwy, możesz w domu poskakać, możesz, nie wiem, iść z przyjaciółką na, do parku trampolin, co lubisz, ale zawsze niech to będzie ta, ta aktywność, bo, bo to, że, że, że się siedzi przed komputerem i plecy bolą, to jest, to jest taki problem, nie? Ale żeby temu właśnie, żeby pójść w tą lepszą stronę, to, to, to czasami tak no, mówią, ruszaj się, ale zaufajcie mi, że to tak właśnie działa i widzę po podopiecznych, które mają pracę siedzącą, przyjdą i zaczynają się ruszać, plecy przestają boleć. I, i ruch ma, dlatego, dlaczego o tym mówię, bo, bo chcę was zachęcić do tej aktywności, że ruch ma zbawienny wpływ, zbawienny wpływ na to, jak się czujemy, czy jesteśmy zdrowi, na nasz mózg, na naszą kreatywność, na B D N F i, i działa na to, że my po prostu jesteśmy dłużej młodzi, nasza skóra wygląda o, o wiele lepiej. Także ruszajmy się do zdrowia. Jeżeli ktoś chce dla wyglądu, okej, to też jest spoko. Jakby każdy ma swoją drogę, y, którą zmierza, a po prostu róbcie to, co wam w duszy, w serduchu gra i hop do przodu. I wtedy będzie miało to dla was super wartość, bo będziecie to robili w zgodzie ze sobą, a to jest najważniejsze, żyć w zgodzie ze sobą. I takim pozytywnym oto akcentem <laughs> chciałam zakończyć tego podcasta po długiej przerwie. Mam nadzieję, że was nie zanudziłam. Starałam się dać wam jak najtrafniejsze informacje, żebyście dużo z tego wyciągnęli. I no co? Dziękuję, że jesteście na podcastach. Zapraszam na Instagramka również, Instagram psychotrener. Widzimy się na Spotify'u, YouTubie, Instagramie i TikToku. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was, Grażyna. Pa!